Biblioteka Klubu Wojskowego w Wędrzynie opiera swoją działalność na kulturze, edukacji, rozpowszechnianiu informacji i oświacie. Dla bibliotekarza zawsze priorytetem jest książka i czytelnik. Przez cały okres działalności stale powiększał się księgozbiór. Obecnie liczy on prawie trzydzieści tysięcy woluminów, dzięki czemu tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Głównym zadaniem biblioteki jest spełnianie oczekiwań wszystkich jej czytelników, w szczególności środowiska wojskowego, żołnierzy, pracowników wojska i ich rodzin. Biblioteka posiada bogaty księgozbiór podręczny, duży zbiór literatury popularno-naukowej, literaturę piękną polską i obcą, możliwości czytelnicze, zgodnych wojskowych i osób starszych, konkursy historyczne dla żołnierzy, wystawy czytelnicze, lekcje biblioteczne, spotkania koła przyjaciół młodzieży czy teatrzyki potrzeby chwili. Biblioteka bierze udział w prezydenckiej, Światowy Dzień Książki i Ogólnopolski Tydzień Bibliotek. Zapraszam.